Delikatnie, bardzo delikatnie branie. O, o! Zobaczcie, jak blisko przywalił. O! Cześć, witam Was, moi drodzy. Dzisiaj zmiana wody, duży zbiornik. Wybrałem się tutaj gdzieś wczesnym popołudniem. Pogoda dziś naprawdę super, chociaż ten upał to naprawdę mnie dziś będzie tutaj terroryzował. Jest bardzo gorąco. Chyba słońce będzie nawet ponad trzydzieści stopni, w cieniu z jakieś dwadzieścia sześć pokazywało. No i dzisiaj będę próbował tutaj na tej zaporówce moich sił. Wziąłem z sobą z trzy wędki. Jedną tą, co zawsze pod ultralighta, z nią się nie rozstaję, bo to jest jedyna wędka, która coś łowi. No i takie zestawy trochę ciężejsze pod obrotówki. Wędeczkę jedną do sześciu grama na jakiegoś jiga, czy tam poperka. Może na poperka coś się odpali wreszcie, ciepło, fajnie. Tylko taki delikatny wiatr jest, widzę, ze wschodu. No taki ze wschodu sobie wieje. Jakby tak trochę ustał, można poperkiem porzucać. A teraz się skoncentruję tutaj właśnie na takich roślinnościach, co tutaj są pod brzegiem podwodnych. Mam nadzieję tam, że jakieś może rybki będą stały i na spinning uda się coś złowić. No i tak, mówiłem, wziąłem z sobą trzy wędki. Dzisiaj <laughs> tą dodatkową do osiemnastu gram. Jakieś obrotówki, cykady będę tutaj testował na tej wodzie. Jeszcze tutaj nie łowiłem na takie rzeczy, na, na cykady na pewno nie łowiłem. Ultralighta na jakieś drobne przynęty. No i wędkę tą do sześciu gram na jakiegoś jiga, delikatnego dropshota. Mam nadzieję, że coś uda się wydłubać z tej wody. Fajnie idzie tu z góry zaobserwować właśnie, czy coś się dzieje. Tak, parę wzdręg tam zauważyłem, jakąś drobnicę delikatnie chodzącą. Drzewka tu tak trochę fajnie cień, no ale tam będzie już lampa, jak będę łowił. I zbiorę się za wędkowanie. Dnia szkoda. Do wieczora tego czasu mam dużo, ale jest co tutaj właśnie obławiać. Coś mam. Zobaczymy, co to za ryba. Piękny okoń. Patrzcie. Na obrotóweczkę. Ach. No. Miejsce chyba będzie dobre. Na razie. No ładny. Prawda, już ładny. Piękny. Patrzcie.
No to pierwsza rybka zaliczona. Rzucamy dalej. Ładnie walnął. O, ładnie szarpło tam. Czyli trzeba w te oczka rzucać. Chyba sobie ubiorę butki. W spodnie butach sobie połowię, będę miał lepszy zasięg. Dobra, wskakujemy w buty. Co to jest? Okoń? O, okoń. Blisko wziął. O, spadł. <laughs> Na obrotóweczkę machnąłem. Bliziutko tutaj. Daleko nie ma co rzucać. Naprawdę. Oj, ładnie puknął. Ładnie puknął, ale tak delikatnie. Będzie trzeba na co inne popróbować, naprawdę. Ciekawe, ile tu mogę wejść sobie. Sprawdzę już do pewności. Już kawałek sobie weszł. To jest takie fajne dno żwirowe. Da się iść. O, tu już muł, to już chyba będzie koniec. Ale pogoniło pięknie tam. No coś się dzieje. Na tą obrotóweczkę na jedynkę Fire Tiger. Dwie rybki siadły. Jedna spadła, jedną wyciągłem i dużo, dużo takich delikatnych mam po, pobić. Może teraz ultralightem porzucam na mniejsze przynętę. Jak chcę, to zawsze tą blaszkę mogę też tam podpiąć. No, widać, że coś się dzieje. Tam daleko też pogoniło. Oby coś odpaliło. I takiego udało się. Kurczę, troszkę mam chrypę dzisiaj. Taki, zobaczcie. Coś się dzieje. Myślałem, że będzie gorzej. Upał jak nic. Fajnie, dobrze, że ten wiaterek mi tu tak zawiewa, to w wodzie jeszcze się da wytrzymać.
I sandaczyk mały się trafił. Patrzcie. O. Dobra, zmienimy sobie na co inne. Tam blaszki z powrotem może. Blaszki były największe. Jedyneczka. Na mikrojiga to cały czas, powiem wam, są brania, ale nieduże ryby. Więc zmienimy na blaszkę. Może na tą blaszkę odpalą. Było mniej znowu brań na nią, ale jak już wziął okoń, to fajniejszy. Dobra. O. Dobra, lecimy na blaszeczkę. Teraz już naprawdę delikatnie łowię. No nie no. <laughs> Sandaczyk. Dużo ich. A gdzie te okonie? Tworzy się dziś ta woda, czy nie? Ale na razie na wszystko próbuję. Potem na jiga. Zobaczymy, co będzie najlepsze. Obrotóweczkę. Jakieś tam brania są. Bez szału, ale są. O, patrzcie. Delikatnie, bardzo delikatnie branie. Ciekawe, co to wzięło, ale to już ładnie walczy. Okoń? Patrzcie. O. O. Proszę.
Ale grubas. O, pięknie. A jaki ma brzuszek. Taki. Pod słońce. Na blaszkę Fire Tiger z Mepsa jedyneczka. Elegancko. Łowię dalej. Jest. A to będzie chyba. O, wiedziałem. <laughs> Ładują te sandaczyki na tą blaszkę. Nieduże. No, cieszę, że takie są. Urosną, będą naprawdę ładne. Zobaczcie. Coś się dzieje. Prawda, coś się dzieje. Ja jestem nawet w szoku trochę. Wiadomo, że to nie są jakieś super ryby. Ale coś się zaczyna naprawdę dziać. Przynajmniej brania są. O. Tak delikatnie znowu. O, jak tak delikatnie biorą. Ciekawe, na czym one tutaj żerują. Na czymś na pewno. Na czymś tu na pewno żerują. O. No i branie było zupełnie... Puf. <laughs> Zobaczymy, co to wzięło. O, o kurczę, idzie, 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 idzie. O, tu walczy. E, no, okoń. Zobaczcie. Pięknie. O, taki sobie. Tak delikatnie wziął. Jest rybka. O. Pięknie. Oj. <laughs> Już mi się zaczyna podobać. Tylko żeby tych brań było dużo, dużo więcej. Już naprawdę było super. Co warto zaobserwować nad wodą, żeby namierzyć tego drapieżnika okonie? Często widać, jak na przykład rybitwy nurkują, jest ciepło, ryba chodzi po górze, więc jakieś obrotówki na razie, takie ciepło, popery. Trochę fala jest, ciężko by się prowadziło, ale też by pewnie były brania. Jakieś wirujące ogonki i na takie rzeczy. Więc łowię dalej. Może uda się jeszcze coś fajnego złowić.
Ciekawe co tym razem. A okoń. Taki. Zobaczcie. Na obrotóweczkę. Ale grubasek ładny. O. Szedł. Ale leniwie biorą, biorą, naprawdę. Muszę wam szczerze powiedzieć, tak leniwie biorą. Te brania są tak delikatne. Nawet no, czy to łowię na obrotówkę, czy jakiegoś jiga, tak delikatnie. Dotknięcia. No ale widać, to konie jakieś się tu trzymią. Może nie ma ich za sporo. Ale... O, o! Zobaczcie, jak blisko przywalił. Ten, o! Ten to będzie chyba fajny. Już tylko się nie spiął. Już mi ładuje. O, ładny. Zobaczcie. <laughs> Piękny. No, piękny. No. <laughs> Super. Zawsze musisz się rzucić. Zobaczcie. Takiego udało się na blaszkę znowu dorwać. Nic, łowię dalej, może przyjdą większe. A zobaczcie, jaki ma brzuszek nabity. Dobra, odpinam, wypuszczam. Jakby takie brały, to już naprawdę ładne. Więc wypuszczamy go. I następny. Zobaczcie, takie wyjeżdżają dzisiaj, no. Ciekawe, czy jakiegoś większego uda się trafić. Ale brań jest. Pięknie wziął. Dawno sobie... O, znowu. Dawno <laughs> sobie nie połowiłem na obrotówki, więc dziś jest okazja. Widać, reagują na nie dzisiaj super. Pewnie na gumki też wybrałem na tego mikrojiga i no. Dużo byłoby brań tych małych sandaczyków, pewnie okoni. A tak przynajmniej wybiórczo. Ale kurczę, powiem wam, no.
Nie ma tragedii dzisiaj. Myślałem, że przy tej lampie w południe ciężko będzie coś. Raczej myślałem, że pod wieczór to okonie wejdą prędzej, czy jakieś inne rybki. A tu proszę, taka niespodzianka, już udało się <clears throat> parę, parę grubszych złowić. A do wieczora kawał czasu. Nie wiem, chyba nie będę zmieniał miejscówki. Tutaj mam dużo możliwości. Tu wysepka z zielskiem, tam z zielskiem, tam z zielskiem. I tak będę je obławiał, rzucał pod nie, może coś się skusi. Zobaczcie, nawet jakaś drobniczka tutaj wyskoczyła mi. O, ładny. Ja go skusiłem. Proszę. Na tantkę. Jest. Ale ładnie. Proszę, na błystkę bez reakcji było. A są większe. Zobaczcie. Następny. <laughs> O. Większy. Może nie aż tak duży, ale... O, proszę. Letnie okonie. Pięknie. Taki. O. <laughs> No, da się coś wydłubać. O, jaką powiem wam rybę wypluł. Masakra. Widać, że one tu przychodzą żerować.
Marcin, zobacz! Takie biorą dziś.
No i fajnie.
Wydłubałem go. Hmm. Zobaczymy, co to wzięło. O, okoń. O, to tamten musiał być dobry. O. <laughs> No, takie już fajne, no.
No to takie największe miałem z pięć centymetrów większe od tego jest.
Mhm.
Ale to jak kurde, on odprowadza i tam przy tym kamieniu przy brzegu, uuu, <laughs> z roli jazda.
Dwójeczkę.
Ja próbuję takiego tujka malutkiego mam.
A? Ale nie duży. Się zaczepił.
No ewidentnie najlepsze efekty jak jest jakaś fala hydro.
No.
No to jeszcze wiesz, jest lato.
Machłem blisko. Nasze. Nie ma co dalej, już wybadane. <laughs> Siedzą tu bliżej brzegu, no i powiem ci, nawet chyba łatwiej na dropshota je teraz. Tylko tak trzeba, o, nie dalej. <laughs> Dalej to w ogóle nie ma efektu, nie? Teraz to trochę stanęło, więc jest chwila, żeby wam pokazać, na co dzisiaj łowiłem te okonie. <laughs> Jakieś małe sandacze, bardzo małe. No i pokażę wam, co najbardziej mi się sprawdzało do tej pory. Najlepiej to sprawdzały się obrotówki na samym początku, w takim kolorze Fire Tiger. Tu jest dwójeczka, a najlepiej łowiło się mi, zaraz wam pokażę na co. Yy, na jedyneczkę. Tu gdzieś ją mam schowaną. Ta jedyneczka fajnie łowiła. Oczywiście tanty w kolorze fioletowym. Ciemny fiolet. Też się fajnie sprawdzały. No i to co zawsze, <laughs> to zawsze działa taki mały mikrojig z, z czerwoną tantą dwucentymetrową. Dużo efektów na to było. No to co, łowimy dalej. Pogoda super, zobaczcie, teraz flauta się zrobiła. Może na tej flaucie jeszcze trochę jest ta falka. Ciekawe, czy pod wieczór odpalą, to się okaże. Dobra, tą ciężejszą wędkę odkładam z tą dużą obrotówką, z dwójeczką i przejdę na ultralighta. Będę dalej dłubał te okonie.
<laughs> Jaki mały.
No jest chyba większy w końcu.
Tak? O, no widzę, walczy. <laughs>
O, nie wierzę.
O!
Nagroda za sto okoni małych?
A. Z Podzielska. <laughs> O!
No, ten tak.
No. Wreszcie. Ale na jiga, wiesz? No tamte.
Mhm.
Aż dziwne, że mu się zachciało. A tak leniwie z dna, wiesz, zgarnął. Dziwne.
Tam na czeburaszce tamte.
O, jak teraz pukło pięknie. O, jest.
Są brania, ale nie mogę tego zassać porządnie.
Jest, ale nieduży. No nawet. <laughs> Ja nie mam dużych wymagań, takie wystarczą, jak biorą. <laughs>
No, były zrzutu każdy, to to.
Na tą wędeczkę to każdy rozmiar.
No.
Ale już widziałem, że takie branie było inne, że tak pukło, nie? To już wiedziałem, że za, za mocno.
Inne jest branie tego większego.
No. Dobra, lecimy. A już tak nie poleci.
<laughs> Duże, ale pod wieczór też się jakiegoś udało złowić. Dwa gramy czeburaszka i pod nie wiesz, jadę tą taką trzy i pół centymetrową tantą. I są co jakiś czas jakieś mocniejsze trochę brania. Ale z daleka. Jest.
Mm.
Zdrawska wlazła, ale chyba go wypompuję. A, jest ładny. <laughs> No.
Dobra, zakładam tą raz.
Dwa gramy i ma tanta mały haczyk, wiesz?
Mhm.
Ale też tak, wiesz, zasysają jakby z dna. To nie jest jakieś super branie, ale już przynajmniej jakieś coś idzie wydubać. Kawę co? O, koń. <laughs> Na jaskółeczkę. <laughs> Ale tu go macham. No to moi drodzy, kończę już dzisiaj te wędkowanie. Najwyższy czas. Łowienia było naprawdę sporo, rzucania, kombinowania. Przynęt się nazmieniałem jak nigdy dotąd. Trzy wędki miałem dziś z sobą. Na każdą łowiłem, powiem wam szczerze. Coś się udało złowić, nie było tragedii. Jakieś okonie wyjechały na tanty, na jakieś obrotówki też fajnie brały. Nawet jakieś sandacze <laughs> malutkie też chciały ładować w to. Ale okonie tak sporadycznie dzisiaj. Po południu chyba najlepiej, teraz już pod wieczór dużo, dużo słabiej. Więc nie było jakiejś tragedii, dało się coś złowić. Więc żegnam się z wami i do następnego. Trzymajcie się. Cześć.